Witajcie, dziś porozmawiamy na temat zdrady i to zdrady rozumiane jako zdrady wobec samego siebie. I wiem jedno, jest to jedna z najboleśniejszych rzeczy, jaką możemy sobie zrobić. To zdradzić samego siebie. Co to właściwie znaczy zdradzić samego siebie? Jeżeli przyjrzymy się temu zjawisku i byliśmy kiedykolwiek zdradzeni przez partnera czy osoby bliskie, to wiemy, że zdrada łączy się z takim poczuciem opuszczenia, poczuciem oszukania przez drugą stronę. No to wyobraźcie sobie, przenieśmy to na grunt osobisty, gdzie my sami dopuszczamy się takiego właśnie postępowania, czyli opuszczamy siebie i oszukujemy siebie. To są dwie ważne rzeczy. Teraz, kiedy my siebie opuszczamy, kiedy my siebie oszukujemy? Pierwszą rzeczą, która przychodzi na myśl, to jest działanie wbrew sobie i wbrew swojej intuicji. Czyli na przykład mamy poczucie, że coś nam nie służy, coś nie jest dla nas, czy ta osoba nie jest dla nas, tak? I wbrew temu, co czujemy, działamy, czy wchodzimy w relację, kontakt, biznes, cokolwiek. No, trudno się nie domyślić, że ta zdrada jest najbardziej bolesna, ponieważ tak naprawdę nasze gdzieś tam intuicyjne przeczucia się sprawdzają. Czyli działamy wbrew intuicji. Kolejną rzeczą jest niebycie sobą. W ogóle bycie sobą jest tematem dosyć szerokim, rozległym, nie będziemy się temu też przyglądać, ale generalnie nieumiejętność wyrażania siebie albo lęk przed wyrażaniem siebie w obawie przed oceną czy lęku przed odrzuceniem przed innymi osobami. Czyli znów nie jesteśmy sobą, bo tak, boimy się oceny, boimy się odrzucenia i tak dalej. Czyli znów jakby no, kolejna rzecz. Nie widzimy siebie tym samym. Nie realizujemy też swoich potrzeb i swoich celów. Czyli mamy w głowie marzenia, plany, których nie realizujemy, bo nie ten czas, bo nie ten czas, nie to miejsce. No, znajdujemy sobie szereg wymówek, które powodują opóźnienia lub w ogóle nierealizowanie pewnych celów i planów, co też sprawia, że czujemy wewnętrzny dyskomfort. Co jeszcze? Prokrastynacja, czyli odkładanie pewnych rzeczy na później, też może spowodować też takie zdradzanie siebie, czyli jakby na pierwszym miejscu idą rzeczy zastępcze, nasze cele na później, to też powoduje dość spory dyskomfort. Poświęcanie się to jest kolejna rzecz, która sprawia, że zdradzamy samych siebie, bowiem inne osoby są na pierwszym miejscu, gdzie tymczasem jakby dbanie o siebie, o własne potrzeby powinno być priorytetowe, bowiem my pełni, silni jesteśmy w stanie pomóc innym. Także poświęcanie się absolutnie jest zdradą wobec samego siebie. Kolejna bardzo ważna rzecz, gdzie rzeczywiście siebie zdradzamy czy opuszczamy, I chyba jedna z ważniejszych to jest to, że my na przykład nie akceptujemy siebie do końca, czyli swojego cienia, swojego aspektu cienia. Co to oznacza? Nie widzimy albo nie chcemy widzieć i nie chcemy czuć negatywnych emocji, negatywnych myśli, bo to nie wypada, bo to niefajne jest. My się zamykamy na ten obszar w sobie, ten wydawałoby się ten ciemny, ten mroczny i na emocje. Tak? Są osoby, które w ogóle nie potrafią okazać jakichś spontanicznych emocji albo wyrazić złości czy gniewu, ponieważ jest to zakazane w ich rozumieniu i też pozbawiają się tego elementu autentyczności, czyli wyrażanie swoich emocji, niewidzenie swoich emocji i nieakceptowanie jest również elementem związanym ze zdradą siebie. Niestety to procentuje w przyszłości niefajną rzeczą, a mianowicie powoduje napiętrzenie tychże właśnie emocji i tych negatywnych rzeczy, o których o sobie myślimy. Pamiętajcie, jest jedna zasada. Jeżeli czegoś nie utulimy, nie przyjmiemy negatywu, nie przyjrzymy się temu, to to będzie napierać, czyli uciekanie od tego też nie ma sensu. Słuchajcie, co jeszcze? Tak, mówiliśmy sobie o tych wszystkich rzeczach. W ogóle nie zwracanie uwagi na sygnały ciała. Czyli przykładowo pracujemy, ciało mówi nie, a my pracujemy. Jesteśmy zmęczeni, jesteśmy chorzy, ale pracujemy. Robimy coś jakby wbrew naszemu ciału, czyli nadużywamy siebie. Nadużywamy siebie, swojego zdrowia. To jest kolejna rzecz, czyli nie widzimy tego, że jesteśmy zmęczeni, że chcemy czegoś innego. Albo na przykład realizujemy pragnienia, może inaczej, realizujemy nie to, co potrzebujemy, tylko to, czego pragniemy, a nie zawsze pragnienie równa się potrzebie, tak? Czyli nie realizujemy swoich potrzeb w zgodzie ze sobą, bowiem wydaje nam się, że coś innego jest lepsze. To też jest taki brak kontaktu ze sobą. W ogóle zdradą wobec siebie jest brak kontaktu ze sobą, ze swoją intuicją i ze swoim ciałem. I to jest najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Jak to rozpoznać? Ja myślę, że każdy z nas ma takie sygnały, które dostaje od ciała i od swojej intuicji. My czujemy duży dyskomfort, tak? Jeżeli coś robimy dla kogoś albo zgodzimy się na coś, na co nie chcieliśmy się zgodzić, poświęcamy się, bo po pierwsze ciało protestuje, dwa, powstają silne emocje, jeżeli czegoś nie wyrażamy wprost. Jeżeli na przykład ktoś nas o coś poprosi, my to zrobimy, ale my tego nie chcieliśmy zrobić, no to wiadomo, co czujemy. Później to się uzewnętrznia w inny sposób, powoduje różne konflikty. Bądźmy bardzo czujni, bo to jest bardzo ważna rzecz. Bądźmy czujni, co się z nami dzieje na skutek podejmowania różnych decyzji. Tak? Czy mamy sygnały z ciała pozytywne, tak? Czy czujemy odprężenie, relaks i radość, czy czujemy wręcz przeciwnie, spięcie, nerwowość i wykwit jakichś negatywnych emocji. I to będzie pierwszy taki sygnał na drodze do tego, by rozpoznać, czy to, co robimy, jest w zgodzie z nami, czy nie.
I oczywiście, nawiązując do tutaj naszego tematu, czy zdradzamy siebie, czy nie. Co to oznacza? Zdrada, powtórzę raz jeszcze, opuszczamy siebie, czyli też nie chcemy widzieć siebie tym, kim jesteśmy, swoich emocji, swoich ciemnych stron. Nie przyglądamy się temu i oszukujemy siebie, czyli nie dotrzymujemy też sobie słowa, nie realizujemy tego, co zamierzyliśmy. I wszystkie te elementy, może czegoś nie dodałam, ale ja to myślę, że ujmę w tekście, który też dołączę do tego nagrania, powodują, że no niestety <laughs> zdradzamy siebie i no nie realizujemy się na wielu polach. Bardzo bym chciała, żebyście na to zwrócili uwagę, bowiem każdy z nas niestety od czasu do czasu dopuszcza się takich bezeceństw wobec siebie. A jednym z takich warunków takiego dobrostanu i takiego poczucia wartości jest właśnie to, żeby przede wszystkim ujmować się za sobą i być i żyć też w zgodzie z sobą. Kochani, jeżeli podobał Wam się filmik i chcecie usłyszeć kolejne, to subskrybujcie, lajkujcie i do usłyszenia do następnego razu.